Starożytny Korynt, do którego przybywa święty Paweł w czasie swojej drugiej wyprawy misyjnej. Przybywa z Aten, gdzie poniósł porażkę. I tu zaczyna głosić przede wszystkim tą mądrość krzyża, mądrość krzyża Chrystusa, jak później napisze w swoim liście do mieszkańców Koryntian kilka lat później. Przepiękna agora, cudowne miejsce, gdzie Paweł przepowiada i to słowo, Słowo Boże, które tworzy wspólnotę, które sprawia, że tu w Koryncie powstaje bardzo żywa wspólnota chrześcijańska.
Paweł tę wspólnotę bardzo ukochał. Zamieszkał tutaj na ponad 1,5 roku, działał tutaj, głosił. I ta wspólnota składała się zarówno z wyznawców pochodzących z judaizmu, jak i tych wyznawców, którzy pochodzili z tego świata pogańskiego. I to do tej wspólnoty Paweł, przyjęty tutaj, pisał tak bardzo ważne rzeczy. Mamy w listach do Koryntian najstarszy opis ustanowienia Eucharystii, zapisany jeszcze wcześniej niż w późniejszych Ewangeliach. Mamy do tej gminy korynckiej słowa o mądrości, słowa o jedności wśród braci, a także to, co myślę najlepiej znamy z listu do Koryntian, a co w tym mieście wybrzmiało jakoś może szczególnie mocno. W mieście, gdzie w tej świątyni Apollina, którą widać za nami, w takiej świątyni pogańskiej, gdzie funkcjonowała miłość ludzka w wymiarze bardzo trudnym, takim, panowała tam, praktykowano prostytucję sakralną, to do tej gminy korynckiej, gdzie Paweł przybywa i gdzie głosi miłość Chrystusa, miłość w tym prawdziwym wymiarze, takim, jaką chcemy żyć, to do tej gminy korynckiej pisze Paweł list, a w nim piękny hymn o miłości. I myślę, że to jest taki tekst, który tutaj w Koryncie przychodzi na myśl najpierw.
I warto też jeszcze wspomnieć o tym, co bardzo ważne jest w dziele ewangelizacji. Ona nie dokonuje się mocą jednego człowieka. Paweł ma swoich pomocników, ale też tu w Koryncie ma mnóstwo przyjaciół. Pierwsi to tych, wśród których zamieszkał Akwila i Pryscylla. Trudnili się tym samym zawodem, wspierali go, pomagali. Później byli jego też ambasadorami w innych wspólnotach. Myślę, że to jest ważne, kiedy jesteśmy na drodze ewangelizacji, że nie jesteśmy sami. Mamy Kościół, mamy wspólnoty, mamy innych, którzy nas wspierają i dzięki temu to dzieło biblijne, <laughs> tak można dzisiaj szczególnie powiedzieć, ta ewangelizacja rozchodzi się aż po krańce świata.